Tylko jeden reprezentant Polski pozostał w singlowych rozgrywkach na US Open, no, a ta rakieta to nie byle jaka rakieta, tylko Iga Świątek pozostała nam w głównej drabince singlowego US Open. Przemek Ofiara, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym Supertenisie. Będziemy sobie dyskutować dzisiaj właśnie o Idze, a także troszkę o Hubercie Hurkaczu, który już niestety pożegnał się z rozgrywkami w Nowym Jorku. Z Michałem Chojeckim będziemy dyskutować, który pilnie śledzi występy naszych tenisistów. Cześć Michał.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
6-0, 6-1. Iga Świątek pokonuje Japonkę Shibaharę. Pierwszy set w 23 minuty. To nawet herbata nie zdąży ostygnąć specjalnie i już set wygrany.
No naprawdę bardzo dobry mecz Igi Świątek, zwłaszcza tak porównując do tego pierwszego, który no mocno, trzeba przyznać, zaniepokoił i mnie, i myślę, że nie tylko mnie, również wielu kibiców Igi, bo rzeczywiście ten pierwszy mecz był taki, no zostawił dużo znaków zapytania, tam było mnóstwo niedokładności, błędów. Natomiast teraz naprawdę Iga zagrała dużo lepiej. Ja wiadomo, że dużo będzie głosów, że grała tylko z jakąś jedną Shibaharą, czyli zawodniczką z trzeciej setki, specjalistką od debla, taką zawodniczką, która nieco sensacyjnie w ogóle wskoczyła do tej drabinki singla, ale tak patrząc tylko i wyłącznie na grę Igi, naprawdę dużo lepszy tenis, niesamowicie dobre statystyki serwisowe, naprawdę świetny, świetny serwis. No Iga naprawdę bardzo mało punktów w ogóle przegra przy własnym podaniu, do tego taki naprawdę ostry jak żyleta, dokładny i skuteczny backhand, bardzo dobre takie decyzje podejmowane na korcie, a tego przede wszystkim brakowało właśnie w pierwszym meczu. Teraz naprawdę bardzo taka Iga skupiona, nie podejmująca nadmiernego ryzyka, bardzo skuteczna, wiedząca co ma zrobić, koncentracja od początku do końca i nawet Iga po meczu mówiła, że w zasadzie z wszystkiego jest zadowolona, że dzień przed tym meczem spokojnie trenowała, a pewne elementy chciała tak doszlifować i właśnie w trakcie meczu widać było, że ten trening zaprocentował.
71% pierwszego serwisu Igi Świątek to jest dobry procent, ale to też pokazuje, potwierdza to, co ty mówisz o tym skupieniu Igi Świątek. Nie psuła zbyt dużo tych serwisów.
Tak, naprawdę serwis funkcjonował znakomicie. No wiadomo, że te statystyki trafionego pierwszego podania są takie statystyki niezależne od rywali i to też tak abstrahując w ogóle, no niezależnie od tego, z kim Iga grała, to naprawdę bardzo dobry poziom serwisu. Natomiast też jeżeli spojrzymy na poziom wygrywanych w ogóle pierwszych piłek i przy pierwszym podaniu, i przy drugim, no to zachwycający, tam było grubo ponad 80%. Tutaj oczywiście już Znaczenie miało siła returnu Japonki, a wiadomo, że nie jest to zawodniczka jakoś bardzo mocno returnująca. Natomiast naprawdę sam takie statystyki serwisowe Igi imponujące, natomiast no teraz już poprzeczka pójdzie bardzo wysoko w górę. Powiem, że oglądałem w nocy mecz następnej rywalki Igi Świątek, czyli Anastazji Pawluczenkowej z Włoszką Cocciaretto i trzeba powiedzieć, że Rosjanka naprawdę zagrała kolejny bardzo dobry mecz w Nowym Jorku. To jest taka zawodniczka bardzo doświadczona, 33-latka, ona we wszystkich czterech szlemach dochodziła co najmniej do ćwierćfinału. Była nawet w finale Roland Garros wtedy, kiedy Iga wcześniej odpadła i właśnie przegrała ten finał z Barbarą Krejcikową. I naprawdę Rosjanka jest w gazie, to jest taki styl gry, taki bardzo siłowy, taki, no, gra jak taki taran, w każdym zagraniu wywiera presję, bardzo mocno serwuje, bardzo mocno returnuje, każde uderzenie to nie jest tylko, żeby przebić na drugą stronę, tylko to, jeżeli nie poluje na uderzenia kończące, to bardzo mocno wywiera presję, agresywnie atakując głównie z głębi kortu. Naprawdę przed Igą teraz mecz z zawodniczką nie tylko prezentującym zupełnie inny styl niż te dwie poprzednie rywalki naszej gwiazdy, ale z zawodniczką no, dysponującą przede wszystkim bardzo dużą siłą ognia. I myślę, że kluczowe w tym meczu z Pawluczenkową będą takie podstawowe elementy tenisowe, te pierwsze zagrania tak zwane, czyli serwis, return, bo myślę, że tam nie będzie dużo długich wymian, tam się myślę, że dużo będzie rozstrzygać w tych pierwszych punktach w wymianie, czyli Iga naprawdę będzie potrzebna tak dobra dyspozycja, co najmniej serwisowa, jak właśnie w tym ostatnim meczu, bo jeżeli Iga będzie gorzej serwować, to Pawluczenkowa naprawdę będzie Igę karcić na pewno mocnymi returnami i na to trzeba będzie uważać.
Miejmy nadzieję, że Iga będzie miała troszkę czasu, żeby się wyluzować przed tym meczem. Została zapytana przez reportera Eurosportu, czy może polecić jakieś ciekawe steki, bo na steki podobno się wybiera Iga w Nowym Jorku, ale mówi, że drogo, jakieś drogie steki poleciła. Ciekawe, ile kosztują.
Znaczy no Iga, podejrzewam, nie wymieniła nazwy, ale na Manhattanie, no ja byłem jakiś czas temu na Manhattanie i wiem, <laughs> jakie tam potrafią być ceny. Tam są takie ekskluzywne restauracje dla bardzo takich no, klientów naprawdę z wymagającym podniebieniem, ale też ceny potrafią być kosmiczne, więc domyślam się, że Iga poszła do jakiejś jednej z takich modniejszych restauracji, takich bardzo drogich lokali, gdzie oczywiście serwują przepyszne te steki, ale wiadomo, że te ceny potrafią zwalić z nóg takiego no, przeciętnego klienta. Natomiast no, fajnie, że Iga po prostu Wiadomo, że Iga, tak jak mówiła, ona mieszka teraz blisko Central Parku, czyli to jest taka okolica, wiadomo, tam jest duży zgiełk, duże te wieżowce, ale też jest ten ogromny taki kompleks parkowy, gdzie można fajnie się zrelaksować, a Iga mówiła, że ten hałas w Nowym Jorku ją tak trochę przytłacza, przeszkadza jej i w zasadzie ten Central Park to jest takie jedyne miejsce w Nowym Jorku, gdzie można tak się zrelaksować troszkę od tego zgiełku, a naprawdę jak się tak wejdzie w głąb tego Central Parku, to można się zdziwić, jak tam potrafi być tak cicho w kontrakcie do tego ogromnego zgiełku, który jest tuż obok, już na tych ruchliwych ulicach pełnych tych żółtych taksówek, tłumów ludzi i ogromnych wieżowców. Natomiast to fajnie, że Iga jakby tak znajduje czas, żeby właśnie się w ten sposób zrelaksować. To na pewno też ważny moment regeneracji między jednym meczem a drugim.
Kontynuując trochę ten temat, że nie tylko tenisem żyje człowiek, żyje tenisista, to również tenisiści jak każdy, jednych lubią bardziej, innych lubią mniej. Ostatnio właśnie w tym kontekście sporo mówi się o sympatii, jaką Iga zaczęła darzyć Włocha Matteo Berrettiniego. Oni grali przed US Open, brali udział w takim pokazowym turnieju i z tego, co się mówi, Michał, to bardzo się polubili.
Znaczy ja nie wiem, czy tam się polubili, bo po prostu była taka sytuacja, oni grali w meczu mixta, Iga grała z Sebastianem Kordą, Matteo Berrettini grał razem ze swoją rodaczką Jasmine Paolini i to tak na potrzeby show tam się przekomarzali Iga z Matteo, wiadomo, Matteo to jest takim przystojniakiem charyzmatycznym, który lubi zawsze jakoś tak pożartować. Iga też tam trochę żartowała, była taka między innymi śmieszna interakcja. A potem po prostu Iga została zapytana w czasie tego dnia medialnego, tenisiści musieli odpowiadać tak szybko na takie różne dziwne pytania i Iga między innymi dostała pytanie, który znany tenisista najlepiej by się sprawdził w programie Love Island, Wyspa Miłości, to się chyba tak nazywa, tak, ten popularny reality show. No i Iga tak najpierw odpowiedziała o Boże, tak zaskoczona, a potem ktoś przystojny i zarazem zabawny, może Matteo Berrettini. No i pewnie z tej takiej wypowiedzi Igi wzięły się takie troszkę wśród kibiców emocje, że może coś tam zaiskrzyło. Natomiast no, ja bym jakoś tak przesadnie tutaj nie budował jakiejś wielkiej historii. No wiadomo, no, Włoch Berrettini, nie jestem jakimś koneserem męskiej urody, ale on uchodzi za takiego przystojniaka, zresztą sprawdza się również w roli modela, prezentując i reklamując produkty marki Boss, z którą ma kontrakt reklamowy, tam dużo ma różnych sesji, również właśnie często występował jako model. No wiadomo, myślę, że jest to taki tenisista, który pewnie zwraca uwagę tej damskiej i koleżanek z kortu, i na pewno też kibicek, i może Idze też troszkę wpadł w oko.
Dobrze, kolejny temat związany z Igą Świątek to są słowa Caroline Garcia. Rozmawialiśmy o tym wczoraj, o tym temacie. Otóż Caroline Garcia mocno sprzeciwstawiła się hejtowi, ale to nie tylko zwykłemu hejtowi, tylko takiemu hejtowi na maksa, nawet życzeniom śmierci. Iga poparła Caroline Garcia, nawet pisząc w mediach społecznościowych, że to jest ważny głos.
Tak, no ten temat hejtu, który dotyka tenisistów po przegranych meczach, no wraca jak bumerang, wiadomo, o co tu chodzi. To są najczęściej są to po prostu sfrustrowani kretyni, którzy obstawiają wyniki meczów u bukmacherów, a kiedy tam kupon im nie wejdzie, wyżywają całą swoją frustrację na tych tenisistach, którzy właśnie przegrali, przez to im ten kupon nie wszedł. I ten temat był już wielokrotnie poruszany, teraz właśnie zabrała głos Caroline Garcia, która po sensacyjnej porażce w pierwszej rundzie US Open dostała mnóstwo nienawistnych wiadomości, tam były jakieś życzenia śmierci, sugestie, że powinna popełnić samobójstwo, życzenia, żeby jej matka umarła, no w ogóle potworny rynsztok, obrzydliwe komentarze, którymi no właśnie niestety tenisiści są nagminnie w takich sytuacjach zasypywani. No i Caroline Garcia właśnie na Twitterze taki dość obszerny post dała, w którym no, po pierwsze opublikowała te wiadomości, a po drugie właśnie zaapelowała do takiej społeczności kibiców i tenisowej, i społeczności tenisowej, że trzeba z tym walczyć, że ona jakoś jako już dojrzała 30-letnia osoba wyrobiła już sobie jakieś takie mechanizmy, dzięki którym się potrafi przed tym bronić, ale przede wszystkim ten post był taki pełen troski o młodych ludzi, młodych tenisistów, których to dotyka jeszcze w momencie, kiedy nie są już tak ukształtowani emocjonalnie i często taki potok tego szlamu, tej nienawiści potrafi no, bardzo mocno wpłynąć na te osoby, często nawet je złamać jakoś bardzo negatywnie, wpłynąć na ich nie tylko emocje, ale w ogóle na dalszy rozwój. No i właśnie Caroline Garcia zaapelowała, że trzeba coś z tym zrobić, że trzeba z tym walczyć. No i Iga ją bardzo poparła i zresztą teraz w czasie pomeczowej konferencji prasowej też została o to zapytana i właśnie powiedziała, że no już troszkę już zostało już w tym kierunku zrobione, ale właśnie powiedziała, że ta sztuczna inteligencja powinna jeszcze bardziej być wykorzystywana, żeby filtrować te wiadomości, które do tych tenisistów dochodzą, że ona stara się jakby od tego odgrodzić, że ma tylko taką skrzynkę pocztową, na której czyta praktycznie tylko mail od swoich najbliższych, zaufanych osób, tych innych wiadomości nie dociera, no ale no, kilka razy zdarzało się też spotkać z tym hejtem i no wiadomo, Iga jest taką osobą, która razem z Darią Abramowicz bardzo dużo czasu i miejsca poświęcają właśnie zdrowiu psychicznemu, więc dlatego też ten temat jest jej bliski i dlatego tak no, zareagowała na to i teraz też obszernie o tym mówiła. No jest to niewątpliwie ważny problem, z którym tenisiści się mierzą i myślę, że powinni mieć jak największe wsparcie również ze strony tenisowych władz, które powinni po prostu chronić zawodników przed tego typu negatywnymi interakcjami z kibicami.
Na koniec, Michał, jeszcze słów kilka o Hubercie Hurkaczu. Kilka słów, bo co tu więcej komentować. Dosyć łatwa porażka z Australijczykiem Thompsonem. Trochę to wyglądało, mam wrażenie, jak na początku meczu Polska-Argentyna na mundialu. Człowiek już po kilku minutach spodziewał się, jak to się skończy.
Znaczy, no nie wiem, czy po kilku minutach, bo Hubi akurat pierwszego seta zagrał bardzo dobrze, prowadził 5-3 z przełamaniem i serwował i wydawało się, że naprawdę jest na dobrej drodze, żeby ten mecz rozpocząć od wygranego pierwszego seta. No i to był taki pierwszy kluczowy moment, on się jakoś tak zawahał, przestał dobrze serwować. W momencie, kiedy ten pierwszy serwis nie trafiał, to praktycznie no, ten Jordan Thompson, który jest naprawdę w świetnej formie, to jest naprawdę zawodnik, ja w poprzednim odcinku ostrzegałem, że to będzie bardzo ciężki mecz, bo naprawdę Hubi przegrał z nie byle kim, więc tutaj też nie ma co, wiadomo, no, ta porażka boli, tym bardziej, że to jest no, już szósta porażka w 7 występach Hubiego w drugiej rundzie US Open, no to no, pojawiają się takie myśli, że coś to kurczę jednak no, nie gra no, w tym tenisie Hubiego. Wiadomo, Hubi ma za sobą te perypetie zdrowotne, ta nieszczęsna kontuzja kolana, zabieg, potem te różne inne problemy zdrowotne, więc no, należało się spodziewać, że nie będzie tutaj w najwyższej formie. No, ale co nie zmienia faktu, że jednak kolejna porażka w drugiej rundzie wielkoszlemowego turnieju, jeszcze w warunkach, które no, teoretycznie powinny Hubiemu pasować, bo przecież on na tego typu nawierzchniach, w tego typu warunkach w innych turniejach amerykańskich odnosił bardzo już dużo sukcesów, choćby w Miami. Natomiast niestety znowu dopadła go jakaś taka no, niemoc i w zasadzie od tego stanu 5-3 w pierwszym secie to no, nie było wątpliwości, który zawodnik jest w tym meczu lepszy. No, Hubi niby siódma rakieta świata w starciu z tym 30 już którymś, nie pamiętam, czy chyba 32 czy trzecim zawodnikiem w rankingu, był no, wyraźnie słabszy, mniej dynamiczny, nawet ten serwis go zawodził. No, przykra porażka, naprawdę przykra porażka i tak powiem, no, z jednej strony nie ma co jakoś przesadnie wieszać psów, bo Hubi nie przegrał z byle kim. Trzeba mieć też na uwadze te problemy zdrowotne, które są za Hubim i to jest na pewno taka okoliczność łagodząca, jak tak używając takiej sądowej jakby słownictwa, natomiast no, statystyki są nieubłagalne. No, Hubi to jest już 27-letni facet, a cały czas w tych szlemach na tych praktycznie tylko raz zrobił dobry wynik w tym Wimbledonie jednym, a poza tym no, permanentnie zawodzi i teraz też inaczej tego nie można odebrać jako kolejny zawód.
No tak, tu masz rację, przesadziłem z tym Polska-Argentyna, bo tam to było spotkanie Gołej D z Batem. Tutaj jakby w Huberta wierzyliśmy przed tym spotkaniem, ale faktycznie niepokojące jest to, że Hubert po raz kolejny nie jest w stanie tej drugiej rundy przebrnąć na US Open.
No, takie są niestety fakty. No, dużo jest głosów, że może tu jakiś psycholog by się przydał, że może zmiana trenera, natomiast ja nie sądzę, żeby Hubi jakieś tutaj podejmował radykalne decyzje. On myślę, że jest taki przywiązany do tego swojego warsztatu, który już sobie wypracował, do tych ludzi, którzy są wokół niego i też no, sam nie wiem, czy to jakaś radykalna zmiana na innego trenera rzeczywiście by jakieś przyniosła efekty. No, Hubi jest taką specyficzną osobą, z tym Craigiem Boytonem wyrobił sobie takie relacje, takie quasi ojciec-syn, to są takie, no myślę, że tacy, no myślę, że Hubi jest na tyle przywiązany do tego trenera i jednak no, za nim no, jest dużo sukcesu, no bądź co bądź jednak siódme miejsce w rankingu nie bierze się znikąd, no to jednak to nie jest tak, że ta jego kariera jakoś jest na jakiejś równi pochyłej, no po prostu cały czas zawodzi w tych najważniejszych turniejach, czyli w tych turniejach wielkoszlemowych i takie są niestety nieubłagane fakty.
Michał, dziękuję bardzo za dzisiaj. Trzymamy kciuki za Igę Świątek w trzeciej rundzie, która będzie grała z Anastazją Pawluczenkową. Oby do czwartej rundy awansowała. Dziękuję bardzo za dzisiaj, Michał.
Dzięki.
Dziękuję również Wam. To był Super Tenis. Subskrybujcie nasz kanał Super Express Sport. O to bardzo proszę. O łapki w górę pod tym materiałem. Również słyszymy, widzimy się przy następnej okazji, po następnym meczu Igi Świątek na US Open. Liczymy, trzymamy kciuki. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Cześć.